Słuchajcie, w sierpniu nie dałam rady wrzucić lipcowego book haulu, po prostu nie miałam czasu tego zmontować, mimo że nagrałam dla Was e, kilka unboxingów e, i stwierdziłam, że już po prostu nie będę tego na chama nigdzie wrzucać, e, nie będę tego wciskać, nie będę montować po nocach, tylko jak będę miała jakąś dłuższą chwilę czasu, e, to po prostu usiądę i to zrobię. No i stwierdziłam, że już nie będę tego na chama wciskać pod koniec sierpnia i zrobię jeden wielki book haul, trochę Was odciągnę od tej nauki, e, trochę Was odciągnę od książek szkolnych i pokażę Wam, co sobie zakupiłam przez całe wakacje. Trochę tych książek jest, więc zapinamy pasy, jedziemy. Cześć kochani, a więc witajcie w pierwszej części mojego unboxingu, bo ja już po prostu nie mogę się powstrzymać, nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie moje łapki znajdą się w środku tego oto cudeńka, które przybyło do mnie wczoraj z księgarni internetowej znak kropka com kropka p l. Uwaga. Alohomora! A więc pierwszą książką, którą widzą moje piękne oczy, jest Piąta fala Ricka Yanceya, czyli kolejna antyutopia w mojej kolekcji, o której było dość głośno i o której słyszałam naprawdę dużo dobrego i podobno ma być zrobiony film na jej podstawie, więc <laughs> nie mogłam się powstrzymać, nie mogłam jej nie kupić, tym bardziej, że kosztowała tylko trzynaście złotych czy czternaście. Po prostu szaleństwo, szaleństwo, szaleństwo. Słyszałam, że jest tak dobra, że po zakończeniu ostatniej strony, po ostatnim zdaniu pozostaje bardzo duży niedosyt i wielka chęć przeczytania kontynuacji, a więc <laughs> sprawiłam sobie także od razu część drugą, czyli piąta fala Bezkresne Morze, aby nie było mi smutno, bym mogła od razu kontynuować przygodę. Dalej widzę dwie powieści pewnego autora, którego jedną powieść już czytałam jakiś czas temu i bardzo mi się podobała, bardzo pozytywnie mnie nastroiła i mówię tu oczywiście o poradniku pozytywnego myślenia. A więc kontynuując moją dalszą przygodę z Matthew Quickiem, zamówiłam sobie Wybacz mi Leonardzie oraz Niezbędnik Obserwatorów Gwiazd. Dwie powieści, o których słyszałam wiele dobrego. Nie zamawiałam tej trzeciej, ponieważ opis jakoś tak nie bardzo do mnie przemówił, aczkolwiek jeżeli te dwie spodobają mi się równie dobrze jak poradnik pozytywnego myślenia, to i ta trzecia powieść niedługo zawita na moich półkach. Ostatnią powieścią, którą tutaj widzę, jest całkiem spory kloc, którego ekranizację widziałyśmy z Abi w zeszłym roku i film, co prawda, nie za bardzo nam się podobał. Do tej pory śmiejemy się ze sceny z koniem na dachu, nie wiem dlaczego, nie pytajcie. W każdym razie miałam wrażenie, że film jest trochę skopany, tak Okrojony. I mówię tutaj oczywiście o zimowej opowieści Mar- Marka Halperina, czyli kolejnej książki z listy stu książek, które chciałabym przeczytać. Ale mam jakieś takie małe wrażenie, że chyba poczekam sobie do grudnia na ten przedświąteczny klimat. Może będę miała jakieś większe, dłuższe wolne i wtedy po prostu się za nią zabiorę, bo no liczę około sześciuset stron, coś ponad sześćset stron, więc trochę czasu będę musiała jej poświęcić, ale jestem bardzo ciekawa, ponieważ film mnie zaintrygował, ale nie powalił na kolana. O! I bardzo chciałabym po prostu obie te sprawy porównać ze sobą. Po niesamowicie burzliwym i wciskającym fotel zakończeniu After, Płomień pod moją skórą, stwierdziłam, że ja muszę mieć część drugą, bo inaczej nie wytrzymam i w ten cudowny sposób w Empiku zakupiłam sobie minus dwadzieścia procent, tada, After, już nie wiem, kim bez ciebie jestem. Abi, całe szczęście, że pojechałyśmy do tego Empiku, bo po prostu nie wytrzymałabym i tak jakoś się dziwnie stało, że After to była pierwsza książka, która dotarła do mnie w sierpniu. Jeżeli śledzicie mój kanał już od jakiegoś czasu, to wiecie, że kilka tygodni temu zrobiłam filmik, w którym pokazywałam Wam wszystkie książki, których chciałabym się pozbyć. Potem nagrałam także filmik z książkami, które przybyły do mnie z tej wymiany, ale już nie będę ich powtarzać, nie będę Wam ich pokazywać. Jeżeli macie ochotę, to odsyłam Was do tego filmiku. Ale jedna książka nie dotarła do mnie na czas, ale mam ją teraz i teraz Wam ją pokażę. I jest to Flavia de Luce, Zatrute ciasteczko Alana Bradleya. Już bardzo dawno chciałam przeczytać tę książkę, między innymi ze względu, że bardzo okładka przyciągnęła mój wzrok. Taka iście z rodziny Addamsów, więc już nie mogę się po prostu doczekać lektury. Wraz z książką przybyła do mnie pocztówka z Tatr, za co serdecznie dziękuję. Gabi, pozdrawiam Cię serdecznie. A potem podobny filmik unhaulowy zrobiła Agata z kanału O Książkach Inaczej. Link do jej filmiku będzie w opisie na dole. Jeżeli macie ochotę, to obejrzyjcie. Może jakaś książka akurat wpadnie Wam w oko. Tak jak mi wpadły te dwie, chociaż nie miałam w planach zakupić ich tak szybko, chociaż jak mówię, już wpadły mi w oko jakiś czas temu i wiedziałam, że prędzej czy później i tak je zdobędę. I po pierwsze jest to Szkoła Bogów Bernarda Werbera. Ja uwielbiam grecką mitologię. Bardzo podobał mi się Percy Jackson, yy, pierwsze dwa tomy, trzeci nie za bardzo, ale mimo wszystko zamierzam kontynuować yy, serii, serię Bogów Olimpijskich. O tej powieści również słyszałam różne zdania, ale mimo wszystko bardzo chcę ją przeczytać. Druga powieść od Agaty, która przybyła do mnie, to Lato koloru wiśni Kariny Barszcz. Barszcz.
Nie wiem, jak to się czyta. W każdym razie po lekturze After, która, jak już wspominałam, troszeczkę za bardzo mnie zaangażowała i wciągnęła w swoją lekturę, stwierdziłam, że fajnie byłoby sobie poczytać takie typowe obyczajówki i rozpoczęłam poszukiwanie odpowiedniej książki, co oczywiście skończyło się dla mnie źle, ponieważ za pierwsze co się zabrałam, to lektura bezmyślnej S C Stevens, którą po raz kolejny Wam odradzam. W każdym razie mam nadzieję, że Lato koloru wiśni e, będzie fajne, chociaż czytałam przeróżne opinie na temat tej książki, ale pozwolicie, że sama ją przeczytam i sama ją ocenię. Mam nadzieję, że to będzie jazda bez trzymanki i z chęcią sięgnę po tom drugi, czyli Zima koloru turkusu. Ale wyszukane tytuły. Hejka kochani, witajcie w drugiej części unboxingu, w której to będę próbowała się dostać do środka tej oto zacnej paczuszki, która dotarła do mnie dzisiaj rano i której o mało co nie przeoczyłam, bo nie słyszałam, jak listonosz puka. Całe szczęście, że mój brat usłyszał i odebrał tą paczkę, bo inaczej musiałabym drałować na pocztę. Ostatnio tak wszyscy zachwalają tą serię, że po prostu nie miałam innego wyboru, jak, jak ją kupić, a przynajmniej kupić pierwszą część. I tutaj pozdrawiam serdecznie Olgę z Wielkiego Buka, bo ona sprawiła, że, że postanowiłam w końcu dopełnić tego wyzwania i kupić sobie grę Endera Orsona Scotta Carda, czyli powieść science fiction. Science fiction nie mam jakoś do czynienia na co dzień, ale jestem strasznie ciekawa tej serii. Słyszałam, że bardzo wciąga i, i uwaga, mam jeszcze Dzieci Umysłu, Mówcę Umarłych i Ksenocyd. Książki są bardzo zadbane, e, podobno e, nigdy nie były czytane, więc to są po prostu nówki, a dałam za nie dosłownie grosze, więc e, jak najbardziej się cieszę z tego zakupu i nie mogę się doczekać, kiedy się zabiorę za grę Endera, bo po prostu, no po prostu jestem mega, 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 mega bardzo ciekawa. W lipcu także przybyła do mnie przesyłka od Angeliki, którą pozdrawiam serdecznie, kochana, kocham Cię po prostu najbardziej na świecie. Od Angeliki dostałam powieść polskiej autorki Agnieszki Olejnik i jest to książka Zabłądziłam, książka z gatunku młodzieżowego, naprawdę warta uwagi. E, dzięki właśnie Angelice zapoznałam się z, z tą książką i będę się jeszcze bardziej e, zapoznawać z polskimi autorami, bo po prostu no, za dużo tej amerykańszczyzny w mojej biblioteczce, wypadałoby w końcu zabrać się za coś rodzimego polskiego.
Często Wam wspominam, że uwielbiam legendy arturiańskie, w ogóle król Artur, rycerz Okrągłego Stołu, Ginewra, Morgana, Lancelot, Merlin to są postaci, które non-stop przewijają się gdzieś tam w mojej głowie. Między innymi przez serial Merlin stacji B B C. Po prostu uwielbiam ten serial, mogłabym go oglądać w kółko, w kółko i w kółko i w kółko i w kółko i pewnie nigdy mi się nie znudzi. I jak tylko zobaczyłam tą książkę, ja nie miałam pojęcia o jej istnieniu, po prostu jak ją zobaczyłam, szczęka mi opadła i po prostu poczułam taki uścisk w dołku, że ja jeszcze o tej książce nie wiem. I musiałam ją mieć teraz i natychmiast, no i ją zamówiłam. Śmierć króla Artura Petera Ackroyda, czyli epicka i pełna życia współczesna adaptacja legendy arturiańskiej. A potem przybyła moja wygrana z konkursu od wydawnictwa Max, za co serdecznie dziękuję. I przybyły do mnie drażliwe tematy Neila Gaimana. Neila Gaimana kocham, mimo że przeczytałam dopiero Księgę Cmentarną, ale jestem w trakcie czytania Nigdzie Bądź, które również mi się bardzo podoba i po prostu bardzo się cieszę, że ta książka dotarła do mnie, tym bardziej, że miałam na nią chętkę, jest w twardej oprawie, jest to zbiór opowiadań Gaimana, więc po prostu nic, tylko zabierać się za lekturę. Witajcie w trzeciej części book haulu i tym razem mam Wam do pokazania paczkę, która właśnie przybyła do mnie z Arosa. Swoją drogą, Boże, ja za dużo pieniędzy wydaję na książki. Swoją drogą, ja naprawdę masakrycznie dużo pieniędzy wydaję ostatnio na książki. Nie mam pojęcia, jak to powstrzymać. Ratunku. No dobra, bierzemy się do roboty, mam nadzieję, że szybko pójdzie. Tak się e, oto skromnie prezentuje i a, już jedna książka się wyrwała do odpowiedzi i jest to Skóra, w której żyję, czyli Tarantula Terry'ego Janketa, Janketa, e, książka, na której podstawie powstał film. Filmu jeszcze nie widziałam i szczerze powiedziawszy niewiele wiem na temat tej książki, ale jest cieniutka, więc jestem jej bardzo ciekawa, tym bardziej, że Anitka z Book Reviews powiedziała, że jest to jedna z jej ulubionych książek, więc wypadałoby ją przeczytać. Bo to, co Anita mówi, jest święte, prawdaż? Dalej, co ja tu mam dalej? Tu... piętnaście pierwszych żywotów Harry'ego Augusta i faktycznie ta książka pięknie wygląda, ona się błyszczy, jest cała w brokacie, mój Boże, jaka piękna. I oczywiście nie ma w niej żadnej zakładki. Dlaczego w tych książkach nie ma zakładek? Ja bym chciała zakładkę z tej książki, która również by się błyszczała, no ale... Dalej mam Jeden dzień Davida Nicholsa. Książka, na którą już od dłuższego czasu czekałam.
Ojejku, naklejki! Naklejki! A, naklejki! Ojej, ojej. Ojej, dobra, wynagrodziło mi to wszystko, cały brak zakładek. Jeju! Na tą książkę czekałam naprawdę bardzo, bardzo długo. Chociaż film... Boże, powtarzam to cały czas. Film widziałam już dawno temu i strasznie mi się podobał, szczególnie pewna scena, która mnie mega zaskoczyła, scena z autobusem, jeżeli ktoś oglądał, to wie. I jestem bardzo ciekawa książki, bo... No bo jestem ciekawa, jestem czytelnikiem i... Jestem czytelnikiem, który... O, jakie kloce mi tu zostały, zobaczcie! Może to odłożę. Pierwszym klockiem jest książka, na którą też już długo, dawno temu ją chciałam i jest to Jurassic Park Michaela Crichtona. Crichtona, Crichtona, Crichtona. So shame. Nieważne, w każdym razie ja już ją bardzo dawno temu chciałam, jak ja się mega cieszę. Zakładka! Ja cię pierdzielę, mam jeszcze zakładkę z Parku Jurajskiego. No po prostu brawa dla Dream Books, brawa wielkie, wielkie brawa za wznowienie tej powieści, bo ja, bo ja nie wiem ile lat chciałam ją znaleźć, nie było jej ani na Allegro, ani na O L X. Filmy widziałam bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, oglądałam je z moim tatą i po prostu sikałam w gacie ze strachu. I ostatnia książka. Książka, po której nie wiem w sumie czego się spodziewać, bo, bo ma y, różne opinie, ale po tym jak ostatnio przeczytałam serię Lato y, od Jenny Han, stwierdziłam, że ja lubię takie lekkie obyczajówki i że strasznie brakuje mi takich powieści, ym, takich lekkich, niezobowiązujących i dlatego pierwsza książka, którą zauważyłam ze względu właśnie na okładkę, przyznam, że okładka jest po prostu śliczna, to jest Bezmyślna C S C Stevens, Stevens, Stevens. A teraz przed Państwem gwóźdź programu Gwiazda Wieczoru, czyli moja paczuszka z księgarni internetowej Bonito, w której z tego co pamiętam znajdują się trzy książki, więc pozwolę sobie... Uwaga. Uwielbiam ten dźwięk. Proszę bardzo. Trzy książki. Wszystkie trzy ukazały się na rynku ostatnio, w tym jedna yy, miała wznowiony druk, z czego się bardzo, bardzo cieszę, że wydawnictwo zdecydowało się wznowić tę powieść, ponieważ już od dawna miałam na nią chrapkę.
Uwaga, uwaga, już zapewne widzicie, co jest w środku. Na tą książkę chorowałam już od momentu, kiedy widziałam ją na amerykańskim booktubie i jest to Oddam Ci Słońce Jandy Nelson. A dlatego chorowałam na tę książkę, ponieważ, ponieważ, ponieważ wiele lat temu czytałam Niebo jest wszędzie tej autorki. Ta książka jest po prostu świetna i będą się razem elegancko prezentowały, a słyszałam mnóstwo, mnóstwo dobrych opinii na temat Oddam Ci Słońce, więc tym bardziej jestem ciekawa lektury. Drugą powieścią jest Fangirl, o której ostatnio jest bardzo, bardzo głośno, a że czytałam Eleonorę i Parka i mi się podobało, chociaż końcówka była zrypana, ale ogólnie książka mi się bardzo podobała, to <laughs> normalną koleją rzeczy jest, że chciałam przeczytać i Fangirl. I tu mam fragment Oddam Ci Słońce. <laughs> Na co mi fragment, skoro już mam całą książkę? No ale na tą książkę czekałam już od bardzo, bardzo dawna i już bardzo, bardzo dawno temu chciałam ją mieć i są to Wyznania gejszy Artura Goldena. Kolejna powieść znajdująca się na liście B B C stu książek, które wypadałoby, trzeba, musimy przeczytać. I, i, i ja się bardzo cieszę, tym bardziej, że jest w tej takiej fajnej oprawie, ni to twarda, ni to miękka. Pięknie wydana książka, piękny ma grzbiet, pięknie się prezentuje i o mój Boże, pozdrawiam Book Please, tak przy okazji. Ojejku, jejku, tak, tak się cieszę, że już jesteś ze mną w domku, że jesteś moja, że wreszcie Cię mogę przeczytać. Ojej. W lipcu udało mi się także dokonać takiej trochę nietypowej wymiany, ponieważ opowiadałam Wam, że chcę dać Dotykowi Julii drugą szansę, bo czytałam Dotyk Julii dwa lata temu i nie bardzo mi się podobał. Ale nie wiem, czy nie bardzo mi się podobał, dlatego że nie miałam akurat nastroju na tą książkę, czy nie bardzo mi się podobał, bo nie bardzo mi się podobał. W każdym razie mam na swojej półce jeszcze dwa tomy, za które mam ochotę się zabrać, bo wszyscy wokół trąbią o tej serii, szczególnie amerykański BookTube. I po prostu, no, chcę jej dać drugą szansę, ale stwierdziłam, że zrobię to dopiero wtedy, kiedy wymienię tą starą okładkę na nową. I jakoś tak szczęśliwym zbiegiem okoliczności udało mi się tej wymiany dokonać i w ten sposób dotarł do mnie także Dotyk Julii w tej pięknej okładce. Zdjęcie tych książek pokazywałam Wam na moim fanpage'u na Facebooku na początku lipca. Jakoś odwiedziłyśmy z mamą Carrefour, a w Carrefourze było wielkie pudło z książkami, z wyprzedażą książek i w ten sposób trafiły do mnie te trzy cudeńka, czyli Wschodzące Słońce Michaela Crichtona, Michael Crichton, czyli autor Parku Jurajskiego, który po prostu kupił moje serce poprzez te swoje dinozaury. Po drugie, Pachnidło Patricka Süskinda, pachnidło, które już czytałam i miałam na swojej półce, ale miałam je w wersji kieszonkowej, co mnie doprowadzało do szału, a teraz mam te piękne wydanie.
W twardej oprawie i na pewno jeszcze nieraz wrócę do lektury tej książki, bo naprawdę jest fascynująca. No i po trzecie, Dziewczyna i chłopak wszystko na opak, Wendelina Van Driena. Filmu nie oglądałam, kiedyś tam jakoś śmignęły mi migawki, e, gdy leciał na T V N-ie bodajże. W każdym razie słyszałam różne opinie na temat tej książki. Kosztowała całe, niecałe dziesięć złotych, więc żal było nie wziąć. No i ostatnia książka, taka fruwająca sobie wolno, to książka, którą z kolei upolowałam w Biedronce i są to Strażnicy Veridanu, tom pierwszy, Straż Marianne Carley i też słyszałam różne opinie na temat tej książki, ale stwierdziłam, że skoro są wszystkie trzy tomy wydane w Polsce, a ja jestem fanką fantasy, to po prostu żal byłoby jej nie wziąć. No i wzięłam. No co miała się marnować? Co miała tak samotnie leżeć w tym koszyku? Ona do mnie mówiła, krzyczała do mnie, weź mnie, weź mnie, no to ją wzięłam. Tak samo jak i inne książki. No i to by było na tyle! Wybaczcie mi, ale nie podniosę tych wszystkich książek do góry, bo jest ich naprawdę niesamowicie dużo. Nawet nie wiem, ile, nie chce mi się liczyć. E, w każdym razie nie wiem, kiedy ja to wszystko przeczytam, ale przeczytam, na pewno przeczytam, przeczytam. Ale czy wy też tak macie, że mimo iż macie biblioteczkę pełną nieprzeczytanych książek, to gdy na nią patrzycie, to jest takie, a, nie mam co czytać. Nie wiem, czy to już jest znudzenie materiału, że widzę tą książkę już stojącą tydzień, dwa, trzy, miesiąc, pół roku na półce i po prostu samo patrzenie na nią mnie nudzi i, i po prostu nie chcę się za nią zabrać. Nie wiem, czy tylko ja tak mam. E, w każdym razie przecież nowe książki tak strasznie cieszą książkoholika. No, no musicie mi to wybaczyć. E, także to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Do następnego filmiku. Pa, pa.